Dariusz Paweł Trybuła. Czytelnik. Czytelnik w szczerości żyje, gdy przyjemne dźwięki wypełniają dzień. Szuka natchnienia w literach zaklętych w kartkach książki. Czytelnik uśmiechem rozbiera refleksję, budzi zadowolone serce, gdy pierwsze wypowie słowo, oddech patrzy niecierpliwie na jego piękno. Jego inspiracja leży między uśmiechem a snem, a litery nadziei stają się nieskończonością, bo gdy twarz czytelnika patrzy na świat, nagi szept drży na jego wargach.